Szanowni Państwo, drodzy Wałbrzyszanie, dzisiaj kilka refleksji, kilka informacji z terenu Starej Kopalni, gdzie realizujemy znany już chyba wszystkim w Polsce projekt masowych populacyjnych szczepień. Minęło 2 miesiące od tego, jak zaczęliśmy bardzo szybko naszą pracę tutaj właśnie w Starej Kopalni. Nabieramy doświadczenia, wiemy już doskonale, co zrobić, żeby nie było zatorów. Zapraszamy do korzystania z tego miejsca, zapraszamy wszystkich, ale oczywiście głównie Wałbrzyszan. Wałbrzyszan, których całkiem spora liczba się już zaszczepiła, ale muszę to powiedzieć, całkiem spora jeszcze się nie zaszczepiła, również w grupie wiekowej 70+. Zachęcamy do szczepienia wszystkich, będziemy ułatwiać możliwość zaszczepienia się, będziemy ułatwiać również poprzez to, że w soboty i niedzielę, te zbliżające się, świąteczne, będziemy szczepić, również w poniedziałek. Wirus jakoś nie chce przyjąć zasady, że w święta jest trochę więcej spokoju i atakuje nas ze wszystkich stron. Sytuacja epidemiologiczna jest taka, jaką podaje Ministerstwo Zdrowia. Te dane nie są zachęcające, nie są takie, nad którymi można przejść do porządku dziennego. Codziennie ktoś umiera, również w Wałbrzychu. Róbmy wszystko, żeby jak najmniej Wałbrzyszan, mieszkańców powiatu wałbrzyskiego, Dolnego Śląska i Polski chorowało. Trzeba się szczepić jak najszybciej. Zawsze uważałem, że trzeba proces szczepienia uprościć, ułatwić, że trzeba tej biurokracji, żeby było jej mniej. Wygląda na to, że w tym duchu idą nowe rozporządzenia ministra zdrowia. Wkrótce będziemy ułatwiać również w jeszcze inny sposób szczepienia w Wałbrzychu. Zachęcam do szczepienia, zachęcam do korzystania z infolinii, również tej infolinii naszej miejskiej wałbrzyskiej. Chcemy poszerzyć możliwości dodzwonienia się do tej infolinii. Trzeba przygotować się na czas, kiedy dostępne szczepionki, a jest ich coraz więcej, będą dostępne dla każdego, kto zechce się zaszczepić. Właśnie w tym kierunku idą nasze przygotowania w mieście. Wkrótce szczegóły. Chciałbym zrobić wszystko, żeby Wałbrzyszanie mieli możliwość szybkiego, w miarę spokojnego, w komforcie zaszczepienia się i temu służy wszystko to, co robimy razem z pracownikami szpitala Sokołowskiego, z panem wojewodą, z wszystkimi zaangażowanymi ze Starej Kopalni, z WOK-u, z Urzędu Miejskiego. Pracujemy po to, żeby wygrać tą Ten wyścig ze śmiercią, bo to tak dziś wygląda. Trzymajmy dystans, nośmy maseczki. Jeśli nie musimy wychodzić z domu, to nie wychodzimy. Jeśli na spacer, to z zachowaniem dystansu. Unikamy sklepów, zgromadzeń. Osobiście będę się modlił tak jak zawsze, albo na zewnątrz kościoła, albo w domu, bo przecież to jest również możliwe. Wszystkiego dobrego na ten czas, a teraz głównie myślimy o tym, co zrobić, żeby sobie poradzić z pandemią. Szczepimy się. Dziękuję, wszystkiego dobrego.